Dzień dobry, kłaniamy się z Grodziska Wielkopolskiego. Jesteśmy po meczu dwudziestej drugiej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy. Warta Poznań, Radomiak Radom. Wynik spotkania trzy do jednego. Gościem pierwszej części konferencji jest trener drużyny gości, pan Dariusz Banasik. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
I proszę o podsumowanie meczu.
No myślę, że podsumowanie będzie bardzo krótkie. Powiem tak, mieliśmy plan na ten mecz. Wydaje mi się, że go bardzo fajnie re- realizowaliśmy do pewnego momentu. I tak jak sobie to zakładałem, pierwsza połowa, dobre ustawienie taktyczne, można powiedzieć, że zespół Warty no nie był w stanie zagrozić naszej bramce, wynik jeden zero. No też uczulaliśmy zawodników na to, żeby wyszli na drugą połowę bardziej właśnie tacy skoncentrowani, natomiast to, co się wydarzyło w drugiej połowie w przeciągu siedmiu ośmiu minut, no to jest po prostu niewytłumaczalne i tak krótko można to podsumować, nie wyszliśmy z szatni. Ciężko mi w tej chwili teraz powiedzieć dlaczego. Będę z zawodnikami rozmawiał, natomiast te siedem minut czy osiem minut spowodowało, że było już po meczu. Potem wprowadziliśmy pięć zmian, które też niewiele przyniosły. Uważam, że Warta zasłużenie wygrała. Gratuluję tutaj przeciwnikom, bo te punkty są im bardzo potrzebne i, i nie ma tutaj dużo mówić. My zagraliśmy, no może nie słaby mecz, ale fatalną drugą połowę i trzeba po prostu wyciągnąć z tego wnioski i tyle. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. Czy są pytania?
Marcin Pawlicki, Polska Agencja Prasowa. <clears throat> Panie trenerze, to ja rozumiem, że te siedem osiem minut po przerwie to było osiem najgorszych minut pana drużyny chyba od powrotu do Ekstraklasy pewnie.
<laughs> Wie pan co, nie zastanawiałem się nad tym, natomiast yy, no, tak, tak się zastanawiałem, co trener może w takim momencie zrobić, jeżeli siedem minut się dostaje trzy bramki i yy, czasami można zareagować zmianą, można zareagować yy, jakąś podpowiedzią, ale tutaj się tak to wszystko szybko potoczyło, że, że po prostu no ciężko mi powiedzieć, no mam trochę zastrzeżenia do moich zawodników, no, że muszą być bardziej doświadczeni, bardziej cwani, jeżeli widzą, że zespół tutaj gospodarzy łapie taki właściwy rytm, to trzeba, trzeba wybijać z rytmu, a my no niestety ta druga bramka kuriozum, mamy stały fragment gry, zostajemy skontrowani, a trzecia to też taki, no może nie przypadek, ale jakiś rykoszet, no i te rzeczy spowodowały, że było po meczu.
I to jeszcze się zapytam, bo wiadomo, no, w trzech meczach zdobywacie punkt, a byliście rewelacją rundy jesiennej. Za, za chwilę zaczną się pojawiać takie pytania o dołek, o kryzys, ale nie uważa pan, że coś takiego tknęło pana zespół?
Znaczy, wie pan co, <laughs> mieliśmy dwie porażki w całej rundzie, teraz mamy dwie porażki w trzech meczach, także ja uważam, że, uważam, że jest to niedobra sytuacja dla naszego zespołu. No można to tłumaczyć też, że graliśmy z trudnym przeciwnikiem, z Rakowem, tak, bo, który bardzo dobrze gra w piłkę. No, gra, mamy trudny wyjazd, ale, ale wydaje mi się, że te wyniki nie są zadowalające, przynajmniej ja to tak odbieram i ja Powiedziałem zawodnikom w szatni, że, że my nie chcemy być średniakiem, my nie chcemy być dostarczycielem punktów, tylko my chcemy po prostu liczyć się w tej lidze. I ja sobie nie wyobrażam, że, że dalej będą takie wyniki. Jeżeli coś, to, to na pewno będziemy zmieniać personalia, zmieniać ustawienie i próbować innych rozwiązań. Natomiast no, te, te, ten początek dla nas jest na razie no, bardzo trudny.
I to wszystko. Dobra, dzięki.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.